I teraz będzie bardzo trudne pytanie, bo jeśli ten środek ciężkości mam w sobie i naprawdę uwierzę w to, co mówi Paweł, że ja jestem świątynią, to może Kościół dopiero teraz zaczyna mówić o sumieniu, bo przez lata łatwo było sterować ludźmi, którzy byli zastraszeni. To znaczy, jeśli Jan Kowalski nie ma możliwości decydowania o sobie, no to on musi dostać taką listę.
Tak, to jest prawda, ale też z takiego powodu, że masy. Po prostu szliśmy na ilość, no i teraz trudno się zająć taką masą pełną katedrą czy pełną kościołem, bo to wymaga no właśnie jakiejś takiej pracy, towarzyszenia człowiekowi, no ale jak jest masa, to jak to zrobić? No więc wtedy uśredniamy. Ja myślę, że myśmy uśrednili. No i takie powiedzmy dla przeciętnego człowieka opracowane tam, nie wiem, katechizmy, jakieś rachunki sumienia, no i ksiądz ci powie, co masz zrobić. No ale to nie jest chrześcijaństwo.